Widzowie. Słychać? Chyba słychać. Siemanko widzowie. Będziemy dzisiaj nagrywać Meepcity. Yy, to znaczy Meepcity będziemy nagrywać, ale nie takie normalne. Dużo tu ludzi. Może pójdźmy na bok. Może tu. Dzidziuś! Co ci się stało? Dzidziusiu, co ci się stało? Chodź no, chodź. Poczekaj. Mm, poczekaj, dzidziusiu. Jak ty się nazywasz?
Tatu.
Ty się Dato nazywasz?
Kuku kaka.
Dobra, ty nie możesz mówić, okej. Okay. To czemu ty chodzisz?
Taco. Taco.
Dobra, poczekaj. Wezmę cię do niebieskiego wózeczka, chodź.
Ukabe.
Nie ma różowego. Wejdź. Nie mam różowego, ale okej. Widzowie, my chyba mamy dzidziusia. Oj, oj, oj. Chyba się spierdział. Albo się skup. Albo się skupkał. Ale dobra, chodźmy szybciutko. Smagras. Poczekajmy. Uch, ale laks.
Koko.
Ej, no, szybciej się robicie. Nową ścieżkę mamy. Poczekajmy jeszcze chwilę. Tak do dwudziestu minut skończę. Także osiemnaście dziewiętnaście minut.
Koko.
Sorki, że tak... Ej, ale ty mały, nie śmierdziel.
Koko.
O, dobra.
Koko. Koko.
Ty, ale ty nie wychodź z mało z domu.
Koko. Koko.
Zrobię ci pokoik. Chcesz pokoik?
Koko. Koko. Koko.
To ty idź tutaj.
Koko.
No ja idę ci robić pokoik. Albo tutaj.
Koko kakenka.
Dobra.
Ty.
Tata? Tata?
Tak, to jestem tatą.
Tata.
Ty, ale idź mi stąd.
Nie. D. Łóżeczko, ja cię użowę łóżeczko.
Ale nie wiem jak się... A dobra. Różowy chcę.
I odwrotnie, no tata, no. Tak, tu, idę spać.
Tutaj? Dobrze.
A, a ty dla mojej A I? Ja chcę coś dla A I.
Proszę telewizorek. Telewizorek będziesz miał tutaj. Cyk, cyk.
Otwórz. Ja, ja wysoko.
Tak jest dobrze?
Nie, dobrze, dobrze. Ej, no tata.
Teraz dobrze?
Nie, źle. Do góry.
Teraz?
Tak, dobrze, dobrze.
Okej. Kolor fioletowy. I proszę.
Idę spać.
Nie, nie idź mi spać. Za chwilę pizzę zamówię.
A to obudź mnie, jak nie mówisz.
Jasno niebieski. Fioletowe światło.
Lampka, tata, lampka.
Jaką? Fioletową?
Tak.
Dobra.
A jest fioletowe łóżeczko?
Już patrzę. Nie, nie ma.
No to już.
Fioletowego nie ma. Jest niebieskie i różowe.
Tata, jak ty to zrobił, no to to ma być na szafeczce, a nie pod szafeczką.
Tak, wiem, ale... Teraz jest dobrze?
Właśnie tu. Ja świecić, chcę zaświecić, nie mogę.
Zaraz ci zaświecę, bo jesteś za mało. Dobra, twój pokoik.
A jeszcze stoliczek do uczenia, halo.
Nie mam stoliczka, tam mało pieniążków mam.
Tatuś, a włącz mi lampeczkę.
Tak. Wyłączyłem ci tę lampeczkę.
Gdzie?
Idę kuchnię robić. Ty sobie śpi.
Nie. Tata, idę na plac.
Idź na dwór się pobawić, albo...
Idę na plac zabaw.
Nie, za daleko.
Nieprawda.
Zrób kwiatki mi posadź.
Hmm. Nie mogę.
To udawaj, że coś robisz.
Tata!
No.
Chodź tu.
Dobra. Wow, ładnie.
Tak.
Wow, Sandra, ale ładnie. Ty będziesz miała jakieś, nie wiem. Ty będziesz miała jakieś, nie wiem, studio kwiatów. To posadź mi drugie.
Nie! Dobrze, a ty tata już. E.
Okej, i... I... Tato.
Ja cię! To jeszcze z tamtej strony. Chodź. Tutaj.
Okej, otwieram. Tato.
Ja już tu. Ale ładnie ty to sobie robisz, nie. Dobra, musisz sobie odpocząć chyba.
Nie, nie jestem zmęczona. Może wejść.
Dobrze, to ty sobie pobiegaj koło, koło tego.
Tu, pop, pop, pop.
Nie po kwiatuszkach.
Chciałam wejść na dach. I pop, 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 pop. Nie mogę wejść na dach. Tata, daj się tu dla pana.
Dobra, pobiegaj sobie koło domu, ja idę robić kuchnię, dobra?
O, i